Tak pełną ochronę przed próchnicą, kamieniem, osadem i chorobami dziąseł. Colgate Total. Żadna pasta nie chroni zębów i dziąseł lepiej.
Właśnie zaczęliśmy wielką letnią wyprzedaż w IKEA. Teraz możesz kupić dużo, dużo więcej. Wielka letnia wyprzedaż w IKEA. Teraz w IKEA ponad 500 produktów nawet za pół ceny, a niektóre jeszcze taniej.
Nie możemy ci obiecać, że to pyszne, chrupkie pieczywo uchroni cię przed pułapkami codzienności. Możemy jednak zapewnić, że Waza w nieco bardziej wysmakowany sposób pozwoli ci odnaleźć równowagę. Waza, żyjesz tak jak jesz.
Mamo, a kiedy będziemy mieć braciszka?
Chcesz wafelka? Kruche wafle przekładane pysznym kremem w 5 smakach. Wafle familijne, jak to w rodzinie.
Przyroda Ameryki.